Tak jest, to ja! Wróciłem już do swojego miasta, którym jest Wrocław, i postanowiłem nagrać dla was film, ponieważ oj, długo mnie już nie było. Długo mnie już nie było. Już zdążyli złapać Bogusia. Czyli długo mnie nie było. Zapraszam na nowy film. A dziś będzie o smutnym autobusie, o którym dość głośno ostatnimi czasy w internecie, ponieważ to żałosne. MSW zorganizowało akcję Smutny Autobus, która ma promować to, żeby sprawdzać autobusy, przed czym wsadzimy w nie nasze dzieci. Ja nie mam dzieci, więc nie muszę sprawdzać autobusów. To tyle ode mnie. Na razie, cześć. Oczywiście żartowałem, ponieważ pomimo tego, że autobusy nie dotykają mnie tak bardzo, ponieważ nie poruszam się nimi, nie jeżdżę autobusami, mam samochód. Ale ten spot dotknął każdego, więc czas przyjrzeć się mu z bliska. Na początku spotu autobus jedzie smutny w kierunku miasta. Następnie znajduje parking, na którym stoją nowe autobusy. On chce sobie przycupnąć z boczku i również pójść spać. Niestety nowy autobus jest skurwysynem i wygania go z tego miejsca, gdzie? Pod śmietnik, ponieważ tam jest miejsce starego autobusu. W dalszej części dwóch dzieciaków pisze na tym autobusie Brudas. Chociaż w rzeczywistości narysowaliby pewnie kutasa. Więc MSW pierwszy minus. Nie wiecie, jak jest naprawdę. No i tak ten autobus sobie jeździ, jeździ, próbuje zabrać jakieś dzieci z przystanku, niestety nie udaje mu się to. I na końcu trafia gdzie? Na wysypisko, na złomowisko, żeby zezłomować tego gruchota razem z innymi samochodami. Ale nie, ratuje go w ostatniej chwili kto? Motylek! O Boże, zaraz się wzruszę. Uratował go motylek, o Boże. Dobra, tak całkiem serio. Wcale nie uratował go motylek, bo ta osoba wcisnęła guzik ponownie. I tu pojawia się jedno pytanie. Kto tej rudej kurwie pozwolił grać w tym spocie? Przecież było wiadomo, że ona wszystko spierdoli. Taka prawda, rudym się nie ufa. I teraz moje podsumowanie na temat tego spotu. Uwaga, moja teza. Jakim trzeba być debilem, żeby wyprodukować taki film, a co gorsza, zatwierdzić go pracując w ministerstwie? Trzeba było jeszcze dać scenę, gdy autobus zostaje porwany, gwałcony, zaatakowany przez terrorystów, została podłożona mu bomba, wypierdoliło go w powietrze i w ogóle wszystko jest takie złe.
Myślę, że granie na emocjach w tym spocie postawili na najwyższym możliwym poziomie. Gdyby ten spot zobaczyło jakieś dziecko, nie przejmowałoby się potem, czy jedzie sprawnym autobusem, tylko głaskałoby nawet ten stary, żeby tylko ten autobus się uśmiechnął i nie poszedł na złomowisko. Takie jest moje zdanie. Ktoś chciał wzbudzić kontrowersję i wiecie co? Udało mu się. Pytanie tylko, czy taki był cel, bo mam wrażenie, że teraz 70% ludzi będzie przejmowało się tym, czy autobusy są szczęśliwe, a nie tym, czym powinni się przejmować, czyli czy są sprawne. Jeżeli macie takie samo zdanie jak ja i zgadzacie się ze mną, film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, wejdźcie na mojego fanpage'a, Instagrama i uwaga, nowość, wróciłem na Twittera SerafinTV, zapraszam wszystkich do obserwowania, mam nadzieję, że film wam się podobał. Piszcie w komentarzach, jakie wy macie zdanie na temat tego spotu, który dla mnie jedzie tutaj po prostu takim chorym gównem i mam wrażenie, że stworzył go jakiś psychopata. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, łapka w górę, subskrypcja, Facebook, wszystko podałem już wcześniej, koszulki do kupienia serafincapsule.pl. Ja was zapraszam na następne odcinki i do bycia na bieżąco. Na razie, cześć!